Morty. Morty.
Rick?
Hej, Morty.
Rick? Jesteś daleko, czy gdzieś się schowałeś? Czy to jest kamera? Czy wszystko jest kamerą?
Morty. Garaż, Morty, przyjdź do garażu. Morty.
Rick? Gdzie jesteś?
Na blacie roboczym, Morty.
Czy jesteś niewidzialny i zamierzasz na mnie pierdnąć?
Przewróć tego ogórka.
Ja dotknę go, a ty mi powiesz, że to fiut kosmity albo coś?
No dalej przewróć ogórka, Morty, nie pożałujesz, opłaci ci się. Zamieniłem się w ogórka kiszonego, Morty, bu. Nowa odsłona. Jestem ogórem, co ty myślisz? Zamieniłem się w ogóra. No, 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 co się tak gapisz? Zamieniłem się w kiszonego ogóra, Morty.
No i?
No i co ci mam do tego dorzucić? Zamieniłem się w ogórka, a Hitler nie wiedział o Holokauście.
Naprawdę?
Co z tego, Morty? Co z tego, Morty? Globalne akty terroryzmu zdarzają się codziennie. Ale wiesz, co się wydarzyło po raz pierwszy? Jestem ogórem, ogór Rick.